Cześć, tutaj Franek w świecie klocków. Witam na recenzji mojego Battle Busa. Jest kozacki, gigantyczny, mnóstwo figurek, detali. W sumie to chyba tutaj są sami bogacze. Fałdolce. Trochę mi ich brakuje. Ale trudno. Przejdźmy do sedna. Tutaj w środku mamy mnóstwo minifigurek, mamy też ściągany dach, jak pokazałem. No, mamy tutaj ten, nie pamiętam jak się nazywa. Ten chyba Cube Assassin, jeśli dobrze pamiętam. Kruk, inaczej Raven oraz Drift. Drifcik, Rifcik. Dowódczyni przytulanek, drużyny przytulanek oraz Miłośniak. Miłośniak, nie wiem jak. Bombowe barwy, Jonesy oraz Peely. No nie pytajcie, co on ma w ręce. Mamy też drzwi. Nie musiałem tego mówić, ale już powiedziałem. Drzwi razy dwa. Drzwi razy trzy. Ta strona, te drzwi, no to nie są zbyt dobrze wykonane. Z jednego powodu. Jak założymy dach i będziemy chcieli otworzyć te drzwi, te... To wskazuje? Nie, te drzwi. No to patrzcie, jak zakładamy te, no to nie będzie się ich dało otworzyć. To jest bardzo dziwne, no i nie najlepsze, ale zestaw w sumie fajny. Jak ktoś lubi banany, jak ja, i tylko dla Peliego kupił ten zestaw, to rozumiem. No, ten zestaw jest spoko. Tutaj ta rura spoko. No, tutaj w silniku, gdzie rzadko się zagląda, ale chyba, no, jakoś udoskonalili. Aby było chociaż odrobinę tego, że się coś otwiera i tam jest ładnie. Chociaż raz tak zrobili Lego. Lego maniacy? Nie. Twórcy Lego.
Więc tak. E, nie wiem za bardzo, co to jest. Czy coś do napędzania tego Battle Busa wiatrem, czy wytwarzacz szczelin, czy jakaś bomba. No. Mamy też tutaj antenę, LEGO Fortnite to jest takie no, stanowisko, gdzie się chowa Battle Busa, no i przelatuje. Tutaj, jak już pokazywałem, V-dolce oraz tutaj panel sterowania. No, słabo go widać, ale mi to pasuje. Przynajmniej jest. Fajne, że LEGO dba o takie małe szczegóły. Dużym minusem jest to, że są naklejki, bo każdy chyba nienawidzi naklejek. Ale według mnie ten zestaw jest mocny nawet. Tutaj mamy takie niebieskie płomienie, co mi odpowiada. Ale chyba sobie posuniemy w tą stronę, no i tak uniosę. Tutaj jest, są takie cztery płomienie, a za tymi płomieniami, no może nawet to odczepię, albo nie, tak sobie. To tutaj jest taki słup z przezroczystych. U, u samej góry jest no przezroczysty, taki zwykły przezroczysty, wiecie, o którym chodzi. A tutaj dwa są niebiesko-przezroczyste. Ja ogólnie ten zestaw polecam. Magda Gessler. No i ogólnie ten, kto gra w Fortnite, wie, o co chodzi, a więc no po prostu spoko zestaw, polecam. Halo ekspercie. A to się gdy idzie do mnie ekspert, powiem, że bardzo fajnie mi się ten zestaw składało. O, chyba już jest.
No, siemanko widzowie. E,
To nie jest twój kanał, przypominam.
e, tu mi się podoba w tym Battle Busie. Na pewno zdejmowany dach. To, co właśnie zrobiłem. No i moim ulubionym skinkiem jest tutaj ten gościu.
Cube Assassin. Nie wyjmuj go.
Tak. No i po prostu fajny ten zestaw. E, na pewno Frankowi się przyjemnie go układało. Na pewno Skórek u niego zrobił bardzo duże wrażenie, ale mi się podoba na pewno te płomienie niebieskie. Dzięki, Franek. E, no i ten balon. To są bardzo duże elementy zastosowane w tym balonie. Jeszcze taki tutaj jest znak, nie wiem, czy widać.
Nie, nie widać.
Burzowych jeźdźców. No i no, łowców burzy, no i tak, tak.
Łowców burzy. O, tutaj.
No i to jest taka żółta rura, co mi się też podoba, bo to chyba całkiem nowy element. To są takie jak do jakiegoś walca z farbą. No i tutaj generalnie są fałdolce. I tutaj z przodu są pokazane takie komputery. Chcę coś zobaczyć, bo tam w środku nie wiem, czy są komputery. Ale są. Są komputery. Nie wiem, czy tak starannie widać, ale może widać. No i generalnie to tutaj mi się też podobają te ramiona. Myślałem na początku, że to będą jakieś inne techniki budowania, jakieś takie w ogóle inne. A są takie dedykowane elementy na jakichś ramionach, te, które mi się podobają. Tu są takie jak w moim zestawie, na, w moim zestawie pirackim, takim statku LEGO Creator, który można przebudować w takie różne wyspy, domki, statki. Ale to są srebrne, a u mnie były ten, brązowe. No i tutaj fajna antena, takie, takie no światełka, drzwi różne. Tam te chyba drzwi mają tylko tutaj taki nadruk, tak, jakieś takie tutaj podniszczenia, bo to w końcu bus bojowy. E, tutaj są jakieś takie, bo są takie zawiasy i można otworzyć. Podoba mi się ten zestaw. Fajny jest, dużo figurek. No i pa widzowie.